Sobota, 19 października, godzina 9:45. Skończyłem sianie pszenżyta, poprzeczniak byłem dosiać jeszcze dzisiaj, słuchajcie. Wczoraj mi się nie udało tego skończyć. Materiał siewny praktycznie wyliczony co do joty, siewniczek ustawiony, także wszystko, zobaczcie, tylko zostało może 10 kilo, a nawet chyba nie ma 10 kilogramów tutaj, nie ma. 7 kilo. Także pszenżyto zakończone, siewy 19 października. Ktoś powie, że bardzo późno, bo niektórzy z was piszą, że to już lipa. No zobaczymy. Czas pokaże, słuchajcie. No już ta aura taka jak była 20 lat temu, 30, to się skończyła. Że siewy trzeba było do początku października wszystko w pierwszej dekadzie pokończyć. Muszę dopompować powietrze, bo mam za mało powietrza tu. Ile było? Dwie atmosfery. Muszę tu nabić co najmniej 2,5. I jadę wałować, słuchajcie. Zawałować. Jakieś drugie śniadanie zjeść i biorę do pomocy sobie Karola, bo majsterka już oczywiście nie ma. Randka. Wczoraj pojechał.
Pomóc?
Cześć Karol.
Dobry.
Słuchaj, ja teraz jadę zawałować, tak za godzinę pojedziemy tam zaprawiać zboże, nie? To mi pojedziesz, pomożesz.
Dobra. A te chciałem się zapytać, czy mogę przy motorze pogrzebać.
No.
Bo wiem, jaka jest usterka chyba. Bo Kuba mówi, że tam z gaźnika cieknie.
No, z gaźnika paliwo cieknie.
No, to mogę...
To jak chcesz, to se tam popatrz.
Dobra.
Jak otworzysz kranik, to puszcza paliwo, wiesz.
No, to mogę uszczelki po prostu wyczyścić.
Pływak. Dobra, daję 2. A dam nawet 3. 3 atmosfery dam. Nie wiem, czy to nie jest za dużo w te opony. Nie, Max pisze 2,5. To nie. To upuszczam. Jest max 2,5 atmosfery. To upuszczam na 2,5. Robimy tak, jak jest zalecenie. Jeszcze.
Majsterek pojechał do Patrycji wczoraj już, bo wesele kolegi mają. Czy koleżanka Patrycji? Chyba koleżanka Patrycji. No i jestem sam, no ale Karol mi pomoże. Przy zaprawianiu bym chciał dzisiaj wyczyścić i zaprawić sobie już pszenicę. I wtedy po niedzieli do piątku w przyszłym tygodniu, aby ta pszenica była posiana. Takie jest założenie. Jak pogoda dopisze, a ma być pogoda sprzyjająca. Zobaczcie, mało jest, siedzi tutaj na dole. To jest szansa, że w przyszłym tygodniu zakończy siewy. Ostatnie pszenice w ubiegłym roku siałem 17, słuchajcie. Także to też będzie wszystko później. No ale tak jak powiedziałem, to wszystko zależy, jaki będzie listopad. Listopad będzie ciepły. Nie przyjdzie zima, to będzie ok. A zresztą ci, co negują tak późny siew, no nie wyrobiłem się prędzej i sieję teraz. To nie jest to, że ja opóźniałem do tej pory termin siewu, tylko po prostu tak to wszystko było, że się nie wyrobiłem. Dobra. Też jestem sam, majsterek chodzi do ziemniaków, to schodzi dwa razy dłużej wszystko samemu robić. A trochę tych siewów ozimin było, bo z rzepakiem jest to ponad 60 hektarów. To trochę roboty jest. I dobra. Jedziemy wałować. Jedziemy wałować. Dobra, jadę. Jadę na pole. No i dobra, blokada zwolniona, rozkładamy. Rozkładamy wały. Jedziemy.
Ładnie przeschnięte jest. Wały przejdą, zaraz będzie to inaczej wyglądać wszystko. Wszystkie pola w tym roku z oziminą, ze zbożami ozimymi. Uprawa bezorkowa. Zobaczymy, co to nam wyjdzie. Pierwszy rok mamy posiane, słuchajcie, bezorkowo po zbożach. Do tej pory sialiśmy po groszku, po rzepaku. Po rzepaku to już jest w sumie 3 lata siane bezorkowo. Ale po zbożu pierwszy raz. Tutaj była pszenica, słuchajcie. Pszenżyto jest wszędzie posiane po pszenicach. Jestem ciekawy. No owiec został, po owsie zostało posiane żyto, jest ok.
Zrobimy rameczkę. Tak, drodzy widzowie, wyjdziemy, pokażę wam, jak to wygląda. Sytuacja po zawałowaniu i jak to wygląda po zasianiu. Zobaczcie, już na pierwszy rzut oka widać gdzieś tutaj ziarna. Gdzieś, gdzie podbije lejek na tej Na tych resztkach pożniwnych to można spotkać ziarniaki. Zobaczymy, jak to tu jest posiane. O, tu mamy ziarno. Myślę, że na te 2 centy, 2,5 jest to posiane. Tutaj, tak jak wam mówiłem, w tych lejkach tylnych, to jest w tych rowkach, to jest to wiatr wieje. Jest to płycej, ale teraz wały przechodzą. Trzeba by było wziąć no gdzieś te ziarna tu widać na wierzchu jednak, tak? Ale jakbyśmy tu zaczęli sobie odkrywać je, to się okazuje, że one już nie są tak płytko. O, mamy ziarenka, ziarniaki. To kolejne, czyli no tak jak mówię, tu już ziemia zwałowana, te 2,5 centymetra jest to pod warstwą ziemi. No i tak to wygląda, słuchajcie, co to. Zdecydowanie wygląda to lepiej już po przejściu wałów. Ta ziemia jest zagęszczona i będzie ok. O, jest ładnie tu widoczne, może z drugiej strony stanę, ale tam akurat nie będę mógł pokazać, bo ładnie to widać. Wszystko będzie luks. W ubiegłym roku tej działki nie udało mi się zwałować. Nie została zawałowana po siebie, ponieważ była tu pszenica najpóźniej siana. Dokładnie to chyba już był 20 październik, czyli tak jak dzisiaj. I były deszcze, także nie udało mi się tutaj zawałować. Było to, ta pszenica była niezawałowana. O, może tutaj ładnie będzie widać. Także robota luks, słuchajcie. Nie ma co narzekać. Dobra, wsiadamy do ciągniczka i jedziemy. Jeszcze kawałeczek ten klin i sprawa załatwiona. I wówczas chwila przerwy i jedziemy. Karola biorę i jedziemy zaprawiać, czyścić i zaprawiać nasiona pszenicy.
Idź odpal i pizę! Samochód zapal!
Odpal ją mi tego, bo może ten trzeba będzie wiesz, pojechać.
Samochód pojechał? Zatrzymał się przed samym murem. Witajcie, drodzy widzowie. We środę 16 października o 7 ma być kierowca, ale dzwonił, że już jest w Debrznie. Także szybciej. Przymrozek mieliśmy. Już węże tu niepotrzebne teraz, nie?
Od razu
No, no.
Kulę zabieram, bo kule są nasze. Kulę zabieramy.
Trzy ma ramy? Cztery. No a tam masz cztery. No i to jest zawieszane.
Zawieszany bezorkowiec. Tu jest zawieszany. A maszyna jeszcze w polu nie była. Farba jest na niej. No i tutaj jest wtedy to gęsto łapy. Tym by tak nie szło. Jak jechałeś, ile ci pokazywało? Było poniżej zera?
Jeden.
Jeden.
Jeden, no. Weź
Zaraz przyjedzie tu.
Ładowarka jakaś przyleci.
Co?
Ładowarka?
No. Bo tu był problem, wiesz, te... No zjechaliśmy jakoś, ale... Żeby nie kombinować, to tu kolegę poprosił. Podjedzie, będzie sprawniej.
Koła prawego, tak, podnieś je.
Stopę złożę na razie.
No i dobra, ładujemy.
Wiesz, o co chodzi? Praktycznie koła pokazywał, jak to się poprawił.
No patrzy na najazd. Tak. Po skraju, ale idzie. A tam?
Tu jest dobrze, jak coś to jeszcze lekko nawet tu może dać.
Dobra, na razie niech daje, jak coś to się poprawi.
Daj na dół trochę. A, dobra, to myślałem.
Cyc. Dobra. Co on widzi?
No?
No to by nie wjechał tu za nic.
A podkładać?
Jak?
Dobra, daj tak jak jest teraz. No. Dobra, poczekaj. Rozłożymy stopkę, zobaczymy, jak ona będzie działa. To ona już jest opuszczona, tak? Już kontra.
Daj do góry. Może daj do góry? Dobra.
No, jeszcze by ci mógł tu dać, nie?
No, jeszcze damy.
Jeszcze z pół metra możesz dać, Robert.
A tu się podkłada coś?
A ty opuściłeś ją na maksa?
A co?
Na
Ta dziura ją w większości była. Aha, na samą górę. Kawałek wyżej i koła.
Stopka i dajemy, tak?
A w sumie nie, bo stopka jest.
Gra. O, wyjechał. Pojechali. Dobra, słuchajcie. Teraz bierzemy się za... Dobra, słuchajcie, teraz bierzemy się już za kolejne zadania. Dzisiaj, słuchajcie, czyszczenie zboża, pszenżyto i zaprawianie, tak żeby to... O kurde, noga mi ścierła. Tak żeby jutro ruszyć siewem pszenżyta. Jutro czwartek, piątek, żeby było zasiane.